Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Zero Dawn. Zobaczmy sobie na kwestię naszej mapy. Tutaj został nam jeszcze jeden czerwony punkt, jednak po najechaniu na niego widzimy, że jest to skażona strefa, ale tutaj wymagany jest poziom 20. Patrząc tak jakby na nasze umiejętności, mamy zaledwie poziom 9, chociaż już jesteśmy bliżej 10, ale no nie będę ukrywać, że nie będziemy się tam porywać. Tym samym wrócimy sobie do fortu granicznego Carja, by dokończyć nasze zadanie. Jakby... Czy to będzie dobry kierunek? Dokładnie tak. Oczywiście będziemy starali się też polować na zwierzynę oraz zbierać wszelkiego rodzaju roślinność, która nam tak jakby zostanie podrzucona pod nogi. Ulala, tutaj widzę... Może chodźmy jednak w tym kierunku tutaj bardziej. Wydaje się być krótsza droga. Obóz bandytów. Zobaczmy sobie na mapie. Zabij bandytów. Może na razie nie będziemy się tutaj oddalać naszej głównej misji. Skorzystamy oczywiście tutaj z możliwości ogniska. Dobrze się składa, że akurat jest tutaj sporo tych roślin tak jakby umieszczonych w jednym miejscu.
Trochę tego życia nie będę...
Zwłoki? Coś zaatakowało.
Straciliśmy. Oj, oj, oj.
Skaziciel.
Kurczę, to jest ten straszny potwór, który nas zabił poprzednio. Więc no ja nie jestem przekonana co do niego. On jest podatny na ogień. Dlatego zwróćmy uwagę tutaj, że jakby w naszym obecnym łuku nie mamy możliwości korzystania z tych ogniowych strzał. Z tego co widzę. Kurczę, słaba opcja bardzo. W wytwarzaniach weźmy sobie z amunicji te ogniste strzały, wytwórzmy. I strzały myśliwego na fulla również. Podobnie do tego łuku. Zobaczmy, jak to będzie teraz wyglądać. Weźmy oczywiście strzały palące się. Kurczę, tutaj jeden był. Cały czas nas nie zauważył.
To dobry początek.
Super. Szkoda tylko, że byłoby bardzo szkoda, gdyby się tutaj na nas rzuciły. Dobra, będziemy go powoli... O cholera. Rozwalać. O nie, czemu ten tu przylazł? Dobra. Jednak mimo wszystko zwróćcie uwagę, że warto jest sobie skanować te mechaniczne, bo to... O cholera. Pozwala nam zobaczyć ich słabe strony. Dobra, brak amunicji, szybkie wytwarzanie. Tutaj mamy amunicję, tutaj mamy łuk, nie ten, tutaj ten. Ognista strzała, szybkie wytworzenie. Pięknie. Dziękujemy bardzo.
Wszystko sobie tutaj weźmy. Tam jest jeszcze jeden cholernik. Nie, padł. Dobra. Weźmy sobie tutaj, podleczmy się. Powiem wam tak, nie było najgorzej, ale tylko i wyłącznie dlatego, że zeskanowaliśmy sobie tego pajęczaka, skorupiaka, czy cóż to za okropieństwo było.
To się na pewno przyda.
No dobra, teraz co? Chcecie, żebyśmy tutaj poszli, czy tu? Tutaj. Bo jak tak jakby walczyliśmy z nim wręcz, nie zadawałam mu praktycznie żadnych obrażeń, a w następstwie tak jakby na 3 ataki zostaliśmy pokonani. Teraz było o tyle ładnie, że jednak te strzały
Doprawdy, słońce świeci dzisiaj dla nas!
To nie słońce ryzykowało tu życiem.
ogniste strzały jednak praktycznie rozwaliły je w mgnieniu oka.
To co? Otworzycie mi teraz bramy?
Słyszeliście? Otwierać bramę! I wyślijcie wieść do kapitana Balana! Dokąd to, dziewczyno?
Na zachód! Do południka!
Szlak połamanych kości jest trudny w każdych warunkach. Powinnaś pomówić z kapitanem Balanem. Niedawno wrócił z południka. Znajdziesz go w forcie, na balkonie po lewej wychodzącym na dolinę.
Dobra, dzięki.
To my powinniśmy ci dziękować za załatwienie tych maszyn. Krocz w świetle.
Zwróćcie uwagę, że w prawym, przepraszam, w lewym górnym rogu mamy pod paskiem zielonym życia, które możemy sobie tak jakby regenerować w momencie, kiedy ten czerwony podstawowy pasek nam znika.
Topniejący śnieg kompletnie mnie przemoczył.
Mamy dwa zielone plusiki, oznacza to, że tak jakby ten pasek jest dodatkowo dwukrotnie załadowany. Tutaj oczywiście skorzystajmy sobie z szybkiego zapisu. I dokładnie tak jak myślałam, wbiliśmy sobie dodatkowy, tak jakby nowy poziom, mamy poziom 10 i dostaliśmy 2 punkty do wykorzystania w umiejętnościach. Czyli tak, mamy jak do tej pory cios z góry. Tutaj mamy refleks łowcy. Przyczajenie. Dodatkowo zmniejsza twoją widoczność, gdy kucasz. To nie jest głupie. Mocne ramiona. Trafienie krytyczne.
Tutaj mamy wabik. Z tego raczej nie będziemy korzystać. Złomiarka, szansa na dodatkowe surowce podczas łupienia. To też nie jest głupie. Naprawa wierzchowca i mistrzyni zbieractwa. Tylko tak, z jednej strony wolałabym sobie ulepszyć naszą walkę wręcz, niż tak jakby ładować w miejsca takie, które średnio mogą nam się przydać. To będziemy mogli jeszcze użyć mocne ataki włócznią, będą szybciej powalać maszyny. Właśnie, coś takiego bym wolała, takie powalenie. Użyję R1 podczas celowania, aby założyć na cięciwę dowolnego łuku dodatkową strzałę. To też nie jest głupie. Tutaj mamy też trzykrotnie wydłuża maksymalny czas trafienia skupienia. No i moi kochani, tutaj sobie wstrzymamy się z tak jakby rozparcelowaniem tych punktów i poczekamy, aż będziemy mieli 3 punkty i wtedy tak jakby będziemy sobie z nich korzystać. Teraz mamy tutaj do pokonania drogę. Jednak mimo wszystko rozejrzyjmy się tutaj w tej wiosce.
Nic, tylko problemy. Tak jest w banuckich krainach.
Mówiłeś coś o kłopotach na banuckich ziemiach.
Tak głośno byłem? Mam już nieco przytępiony słuch po tych strzałach długonogów. Ale masz rację. Dopiero wróciłem z kraju. Szukałem lepszych łupów, no i okruchów.
Zgaduję, że ich tam nie znalazłeś.
No tak, banukowie jęczą o nowych maszynach, gadających duchach, a ich sakiewki zamarzły. Czym jest szlak handlowy bez handlu? To tylko szlak.
Szlak handlowy? Myślałam, że Banukowie się izolują.
Jednak Oseramowie są sąsiadami Banuków. Czym jest parę górek dla przyjaciół? Mam tam paru znajomych, wciąż walczą o przeżycie na tym lodzie, ale nic się tam nie trzyma kupy. A te wszystkie bezsensowne przesądy i oszalałe maszyny nie pomagają.
A co to za nowe maszyny i duchy?
Szczerze to sam nie wiem. Widziałem wiele banuckich pogrzebów, takich, co to się nie chce oglądać.
To nie mój styl.
Cóż, kiedy będziesz w moim wieku, będziesz wolała zbieranie po łowcach w Królestwie Słońca. Jest cieplej.
Co to za miejsce, ten kraj?
Kiedy Carja złapali za miecze i rąbali na skraju ziem Banuków, pozostał po nich kraj.
Czyli dawne pole bitewne. Jak dolina poza świętą ziemią.
Aha. Drogą przez przełęcz na północnym wschodzie. Są otwarci na obcych, twardych, jak ty. Nie spodziewaj się wielkich powitań. Szczególnie nie teraz.
Nowe maszyny i gadające duchy? To ciekawe.
Tak myślałem, patrząc na ciebie. Nie mów, że nie ostrzegałem. Jest ścieżka przez góry na północnym wschodzie. Za jak go zwiemy Kurhanem. Nie przegapisz. Po drugiej stronie zobaczysz coś w rodzaju miasta. Może tam ktoś cię od tego odwiedzie.
Może tak, może nie. Dzięki za informację.
No dobrze, tutaj mamy jeszcze kolejną osobę chętną do rozmowy. Tam też z kolei po prawej jest handlarz, do którego oczywiście również podejdziemy.
Balan? Podobno byłeś ostatnio w południku, kapitanie. Czy droga jest bezpieczna?
Nic dobrego. Przybywa maszyn, a zwiad donosi o skażeniu w tamtej okolicy. No i po blokadzie. Trzymaj się dróg, są dość bezpieczne. Chociaż po tym, co zrobiłaś, wnoszę, że dasz sobie radę. Dobrze walczysz. To mogłoby się przydać, gdybyś wróciła na wschód. Chociaż głupio mi prosić o kolejną przysługę, ale w zamian oferuję odpowiedzi, jeśli masz pytania o Królestwo Słońca.
Co to właściwie za miejsce?
Wieża Dnia wyznacza wschodni kraniec ziem Carja. To faktoria handlowa, zajazd. Nie cieszy się dobrą sławą u Nora. Za panowania poprzedniego króla Słońca wielu jeńców Nora zebrano tu, przed przetransportowaniem do południka. Na ofiarę. Ale słońce już zaszło. A Avad skierował mnie tutaj, aby zapewnić, że Carja z tej placówki będą szanować lud Nora.
Jak stoją sprawy między twoim plemieniem a Nora?
Król Avad pragnie pokoju. Słyszałem, że matrony też. Ale stare rany wolno się goją, a nasze ludy są dumne. Ja dbam o to, by nie było dalszych prowokacji ze strony królestwa. Zwłaszcza teraz, po... Cóż, musicie odzyskać siły po tym strasznym wydarzeniu.
Muszę się zbierać. Dzięki za informację.
Chwileczkę. Gdybyś przypadkiem wracała na świętą ziemię, możesz coś dla mnie zrobić. Kiedy doszły nas wieści o skażonych maszynach, wysłałem patrole. Potwierdziły moje obawy, więc zamknąłem bramy. Zdaje się jednak, że kilku ludzi zostało za nimi. Jak ich znajdziesz, będę wdzięczny. Ostatnio widziano ich nieopodal opuszczonej wioski Nora, na wschód stąd.
Poszukam ich, jeśli tam będę.
Masz dziś dziarski krok.
No dobrze. Chodźmy do handlarza. O, tutaj mamy w przedmiotach specjalnych mapa metalowe kwiaty, mapa botanika z plemienia Utaru. Dodaje znaczniki wskazujące miejsca, gdzie można znaleźć metalowe kwiaty. Wow! Mapa banuckie figurki, starożytne naczynia oraz widokówki. Naprawdę ciekawa kwestia, ale myślę, że w tym zajmiemy się tak jakby w późniejszym czasie. Tutaj mamy serię darmowych próbek. Oczywiście skorzystamy. Skrzynia Szulera okruchów. Tutaj nie będziemy z tych żetonów na razie się pozbywać. Jeśli chodzi o amunicję, to raczej sobie robimy sami. Pułapki i wywary. Nie wiem, czy nie zrobimy sobie tych wywarów regenerujących. Szczególnie, że tak jakby mamy możliwość zrobienia ich i tak jakby w sensie lepiej jest nam chyba je kupić niż zrobić, ze względu na to, że nie mamy za dużo tych mięs, a tutaj jeśli chodzi o ilości, dobra, maksymalnie 3, ilości tych części, to jednak troszkę ich mamy. Dobra, jeśli chodzi o życie, to jestem zadowolona. Tutaj możemy też dodawać surowce. A, soczyste mięso do tej szybkiej podróży. Dobra. Drutów mamy 53.
Echownik. Tego nie mamy. Jeszcze pakiet drewna. Złoty pakiet szybkiej podróży. Ten przedmiot pozwala na odbywanie dowolnie wielu szybkich podróży do odnalezionych już ognisk i osad. O! Myślę, że sobie w coś takiego będziemy inwestować. Potrzebujemy skóry lisa i 10 sztuk tłustego mięsa. Więc jak najbardziej jestem za tym. No bo bez sensu kupować coś non-stop, skoro możemy mieć raz a porządnie. Tylko jednak ta skóra lisa, musimy na te lisiaki trochę popolować. Jeśli chodzi o ubiory, w sumie jestem jak na razie zadowolona z tego naszego. Zobaczmy, jakie tutaj mają z tych bardzo rzadkich. Chcę zobaczyć najlepszy. Ciężka osermańska łamaczka strzał. Ale tutaj już naprawdę konkrety. A jeśli chodzi o broń, tutaj jest potężny łuk. W sumie na dobrą sprawę, jakbyśmy mieli potężną ilość tych okruchów, to... O, mamy też serce piłozęba, więc moglibyśmy mieć naprawdę potężny łuk i tutaj konkretnie wymiatać. Bo tutaj mamy co? Potykacz cienia. Ale zwróćcie uwagę, że cały czas nie ma nigdzie tych... Nie ma nigdzie tych dzid. No ale dobra, no cóż. To jeśli chodzi o broń, no to też nie wydaje mi się, żebyśmy potrzebowali aż tylu. Korzystamy sobie z tego naszego łuku. W sumie najbardziej. To może sobie ten po prostu sprzedajmy. Tutaj najważniejsze, że mamy te strzały ogniste. Ten niestety nie ma tych strzał. Tego nie wiem, czy ja go w ogóle nie sprzedam. On zadaje więcej obrażeń, jeśli chodzi o kwestię amunicji, ale na dobrą sprawę jest trochę gorszy. Dobra, ten sobie sprzedamy. Ten też, bo nie mamy aż tyle miejsca. Tutaj ubiór wyrzutka. W sumie za to nic nawet nie dostaniemy, więc nie wiem, czy jest w ogóle sens sprzedawania tego. Tutaj zdecydowanie też możemy sprzedać. Modyfikacje, pułapki, to sobie wszystko pozostawiamy. Zwróćmy sobie teraz uwagę na nasz ekwipunek. Tutaj mamy jedną skrzynię do otwarcia.
Tutaj mamy tak, dwa nowe eliksiry. W kwestii wytwarzania ciekawi mnie jedna kwestia, to mianowicie to, że tutaj opróżnimy, tak jakby my korzystamy z tego stroju. Ja chciałabym sobie tutaj opróżnić to miejsce. Aha, musimy opanować umiejętność druciarki, żeby się pozbywać tych slotów. Kurczę, ale lipa. Czym jest druciarka? Chciałabym to wyjąć. Złomiarka. Kurczę, tutaj jest dopiero druciarka. Można zdejmować i wykorzystywać ponownie zwoje broni i sploty strojów. Ojeju. Ale się udupiliśmy trochę. Nie wiedziałam, że nie można ich wyjmować. Straszna lipa. To jest słaba informacja, bo jakby teraz w naszym łuku wolałabym mieć na przykład lepszą modyfikację, a nie możemy tutaj nic pokombinować. To jest zła wiadomość. Ale na spokojnie, prędzej czy później zdobędziemy tę umiejętność druciarki.
Prawdziwy kunszt, nie do pobicia.
A tym samym, moi kochani, będzie to koniec naszego aktualnego odcinka.
Czas obszedł się z tobą łaskawie.
Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!